Patrzcie, jaki malowniczy zachód słońca. A tam, o, są jabłuszka. I teraz zacząłem z mamą dyskusję, czy mam po nie wejść, czy nie wejść. Ja jestem, żeby wejść, bo tu, stąd mam ładne przejście tu na drzewko, a stąd sięgnę tam. Tylko teraz pytanie, czy się po drodze nie zabiję i nie wpadnę tam w krzaki.
I ląduję tu w tych krzakach.
I ląduję w dzikiej róży.
Z wielkim wow!
Tak. Bo tu dzika róża, a dzika róża ma dużo kol kolcy. Dobra, idziemy na... W ogóle, widzowie, kupiłam sobie taką torebeczkę. Taką białą. Ładną. Tu mam dwie kieszonki. Tu mam jeszcze jedną. Także za niedługo może wrzucę filmik pod tytułem Co mam w torebce. I sobie zobaczycie. Patrzcie, widzowie, jakie fale wielkie. Patrzcie. Mój mąż by tu już wleciał w te fale jak dzik w paśnik. Ba, sama bym w to wleciała, gdyby nie było tak zimno. Patrzcie, jak piękne. Patrzcie, widzowie. Piękne. Ta. Słuchajcie, widzowie, sytuacja taka była, że mama powiedziała, że jakie fale, a ja poleciałam jak dzik w paśnik, żeby wam fale nagrać i mojemu mężowi. Tak, widzowie, takie buty się teraz kroją. O, i patrzcie, jakie ładne chmurki i stateczki. Patrzcie, mam już goferka. Tu w tym punkcie dają dużo owoców. Są całorocznie, więc na pewno tu przyjdę jeszcze z mężem. I no, możecie mówić na mnie go goferkowa pani. Pozdrawiam.
Tu
Tu.